Witam Państwa. Jesteśmy na, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Mieścimy się trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich do naszego sklepu internetowego salon dwa kółka kropka p l i pamiętajcie, że wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz robimy sprzedaż ratalną przez telefon. Dzisiaj prezentujemy Państwu motocykl, który, yy, przepraszam, motorower, który dotarł do nas drugi raz. Jest to motorower od Junaka model sześćset, model dziewięćset sześć. Yy, to jest następca tak jakby modelu dziewięćset pięć, ale o trochę innej budowie. Yy, na początku sezonu mieliśmy jedną sztukę w wersji takiej limonkowej. Teraz otrzymaliśmy wersję czarno-czerwoną. Bardzo długo nie było tego motoroweru. No i no nie ukrywamy, że, że prezentuje się bardzo fajnie. czterdzieści dziewięć centymetrów sześciennych, czterosuwowy jednocylindrowy, prędkość maksymalna oczywiście czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, moc około trzy przecinek trzy konia mechanicznego, rozruch i elektryczny, i nożny, hamulec przód tarczowy hydrauliczny, z tyłu tarczowy hydrauliczny, opony siedemnastki, tylko że z przodu dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, a z tyłu sto dziesięć na osiemdziesiąt. Wymiary dwa tysiące trzydzieści na siedemset siedemdziesiąt pięć, na wysokość tysiąc sześćdziesiąt, masa dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, dopuszczalne obciążenie sto pięćdziesiąt kilogramów, pojemność w zbiorniku paliwa trzynaście litrów, ilość miejsc dwa i występuje w trzech wersjach kolorystycznych: czerwony, czarno-czerwony i czarno-zielony. Model ten no, jest jeszcze mało obecny na naszych drogach. Ciężko jeszcze się wypowiedzieć odnośnie awaryjności, bo za mało tych sztuk sprzedaliśmy i za mało serwisujemy. Ale z tego wiemy z doświadczenia, że za co Junak się weźmie, to jest raczej porządne, także mamy bardzo pozytywne wrażenia odnośnie Junaka dziewięćset sześć. Yy, bardzo ciężko z dostępnością, dostaliśmy jedną sztukę, także długo u nas na pewno w salonie nie będzie, ale wszystkich zainteresowanych zapraszam na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszamy również na nasz profil na Facebooku, na nasz Instagram oraz na nasz ka-, kanał na YouTubie, przepraszam. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętajcie, salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.